Szanowni Państwo, znacznie łatwiej się chyba taki festiwal otwiera niż zamyka. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować właśnie tym młodym ludziom, którzy w ubiegłym roku zgłosili się do mnie wspólnie z Mieczysławem Kęskiem i Staszkiem Bisztygą i zaproponowali ideę tego fantastycznego festiwalu. Dziękuję wam. Ja od razu wiedziałem, że to się musi udać. Ja myślę, że nikt z Państwa nie ma żadnych wątpliwości, że my dzisiaj niczego nie kończymy. Tak naprawdę myśmy dopiero rozpoczęli budowę fantastycznych spotkań z folklorem tutaj w Małopolsce. Za rok będzie kolejna edycja, a w kolejnych latach kolejne i kolejne. Będziemy... Cieszę się i nie mówię do widzenia, tylko do zobaczenia.
Ja myślę, że warto pamiętać o tym, że bez względu na wszystko warto wypowiadać swoje marzenia, bo te, które są niewypowiedziane, po prostu się nie spełniają, bo nikt o nich nie wie. Ja bym serdecznie chciała wszystkim wolontariuszom podziękować, ja bym chciała serdecznie swoim pracownikom podziękować, komitetowi organizacyjnemu, który udźwignął całe to przedsięwzięcie, który wziął sprawy w swoje ręce, pracował dniami i nocami. Ja tu na scenie mówiłem, że jedyne, czego na festiwalu nam brakowało, to był sen i deficyt tego snu faktycznie żeśmy odczuwali, pewnie jeszcze będziemy chwilę odczuwać. Bardzo serdecznie im chcę podziękować i jednocześnie zachęcić do tego, by w przyszłym roku również byli z nami.
Warto marzyć, dlatego że po prostu marzenia się spełniają. I myślę, że dzisiaj jest taki wieczór, możemy powiedzieć śmiało, że marzenie nie jednej, nie dwóch, siedemdziesięciu osób, które pracowały na sukces festiwalu, po prostu się spełniło.
Mnie się marzy, żeby ten festiwal Był festiwalem autentycznie świętem całej Małopolski. Żeby to nie było święto tylko w Myślenicach, Miechowie, Wygiełzowie czy kolejnych miastach, które zaprosimy do współpracy, ale żeby to było autentyczne święto Małopolski. I żeby nie festiwalowały, na, nie koncertowały, przepraszam, tylko i wyłącznie zespoły, ale żeby również widzowie poczuli klimat festiwalu, żeby do nas przychodzili, żeby nas odwiedzali, żeby z nami się bawili, żeby tą kulturę poznawali, żeby folklorem przez te kilka dni stała cała Małopolska.
Ja myślę, że będzie stała. Eee, I cóż mogę powiedzieć? Życzę sobie, żeby było tak fajnie jak dziś.
It's a pleasure to stay at Myślenice here in Polska. From Mexico we fly by the oceans to transmit our energy to your people. We love you. I, I come back next year. I hope? Yes. Up, Polska! Up! Arriba!